Hej, a to ciekawy bardzo temat. Dzwonił jakiś czas temu chłopak, którego gdzieś tam poznałem parę lat temu. Chłopak zawodowo uprawiający pewien sport. Dobrze wyglądający, sylwetka, z twarzy też okej, elokwentny, dobrze wysławiający się, dający sobie radę w życiu. Wtedy, gdy go poznałem ileś tam lat temu, borykał się z kobietą, która chyba dwójkę dzieci miała. No i wiadomo, przechodził z nią dra- pewne dramaty. Dzwoni teraz po kilku latach. Wiem, że wcześniej jeszcze też miał jakieś kobiety z dziećmi. Oczywiście wszystkie e, te związki kończyły się dramatem. Teraz znowu mówi, że jakaś kobieta z dwójką dzieci e, robi mu fochy, coś tam, coś tam. E, no, że <laughs> w podsumowaniu znowu szykuje się z tego ładny dramat. Spotyka się z nią ileś miesięcy, a nie ma z nią praktycznie seksu i ona jakieś tam mu fochy robi. Czyli wszystko idzie kolejny raz do jakiegoś dramatu. Dlaczego podkre- podkreśliłem specjalnie, że ten chłopak i dobrze wygląda, i jest wykształcony, i normalny. Nazwałbym go fajnym, normalnym człowiekiem i chłopakiem do związku. Ale coś tam widocznie musi być nie tak, czego nie widać na zewnątrz. Nie widać na zewnątrz, ponieważ przyciąga same patologiczne kobiety do swojego życia, do swojego związku, co e, za każdym razem kończy się dramatem. Taka skromna rada ode mnie, bo pewnie macie też takich panów, znacie takich panów dookoła siebie, że pewne tematy po prostu trzeba przepracować. Pewne tematy w głowie trzeba zmienić po to, aby w końcu stworzyć fajny, ciekawy związek z kobietą, z którą będziecie żyli fajnie wiele, wiele lat, a być może nawet do końca życia. Zastanówcie się nad tym materiałem, bo pewne rzeczy znikąd się nie biorą. Jeżeli ktoś przyciąga do siebie same osoby posklejane traumami życiowymi i same problemy dookoła, no to Zastanowiłbym się, dlaczego tak jest. Ja osobiście pozdrawiam Was z pięknego Szczecina i życzę wiele cudownych randek. Gdybyście mieli problem z pewnością siebie lub uwodzeniem, na dole macie link do moich szkoleń. Pozdrawiam Was serdecznie. Hej.